Siemano widzowie, dzisiaj gramy Rainbow. No dobra, zapomniałem, jak to się nazywa. Tutaj właśnie pokazuję, ile sekund. Ja nie wiem, czy chcę wchodzić, bo no tak bycie to nie wiem. Dobra, zrobię pauzę. Tak w ogóle zapraszam was do subowania mnie i lajkowania. Bo dobijamy 100 subskrypcji. Więc można by się przylecieć. O! Udało się. Chapter 1. Oj. O, nie piszę, napiszę, czy ktoś jest. No, Polska ktoś? W ogóle ja nie mam przycisku skip, tam to trzeba chyba skipować. Oh my god. Rosja, Portugalia. Polska, Rosja, Portugalia. Czekajcie. O nie. Proszę. Czekajcie. Pierwszy. Autobusem w ogóle jechaliśmy, dobra. Ja napisałem Polska, to Rosja, a to Portugalia. O. Lupa zrobiłem. O nie! O, można kupcać na C. Czemu my w ogóle jesteśmy nubkami? Czy skin? No co jest? Okej. Jestem nubkiem. O, tam jakiś klocek widać, że leży, bo potrzebujemy zebrać 24 klocków. No to to nie jest takie ciężkie zadanie. O, on zebrał. Czemu on się? Tam jest tęczowy przyjaciel. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Mam pierwszego klocka. Gdzie właśnie ja idę na dół zobaczyć. O, kolejny klocek.
Jak mnie przestraszyli. Nie, a, to w ogóle nie da rady skakać, dobra. Potworne otwarcie. Co jest? Nie, to teatr. <gasps> Klocek. E, E, klocek E. E, E. U, 15, a co? W ogóle wcześniej ja kupowałem. Zapomniałem przecież, że tu jest sklep. Tu pisze sklep, to nawet. O, poszli tam. Ciekawe, co tam jest. Nic. Dobra. Ono. Ktoś się... O nie, on jest się skanuje. Czyli on się rusza na... O, tak szybko? 50. I ja jeszcze umiem sobie na tę. Ja mam już 4 minuty, a tutaj co to... O nie, to jest... <laughs> Ale czemu? On jest taki jakby zieloną pietruszką. Albo brokułem. Spytajcie się, czy u was w ogóle jest nadal ciepło, czy nie. Bo u mnie nie jest ciepło. Jaki rębą? No. O nie! Zgasło światło. Zgasło światło. Może tutaj akurat pokazuję A, B, C. Zapamiętajcie. Okej. Okej, czyli on jest ślepy. Dobra. Nubkiem fajnie tak być. Jest taki spoko nubek. Ej, ja chciałbym pierwszy, ja chciałbym to opakowanie. Nie uciekam.
Dobra, karmę właśnie, bo musimy zbierać. Karmę. Karma. Jest tu. Karma. Karma. Mamy karmę. Karmę do jedzenia. Nie, no Blue. Blue występuje. Kto zginął? Dobra, idź, idź, idź. Ja idę tu. U. Ale fajne zejście. O, jeszcze łódko. O. Tam nic nie ma. A co tu jest? O, bo! What? O nie! Tylko 12. Trzy karmy jeszcze. Nie zginął. No nie. O ja, tylko jedna karma. Ona... A czy one będą... Co? Jak my mamy je znaleźć? Tą ostatnią najgorzej znaleźć, powiem wam szczerze, widzowie. Podświetla się, podświetla się, szybko. Wypad. Wypad z mojego domu.
Nie! O! Pomarańczowy. Uuu, rozumiesz? Very certain. Ciekawe, czy przejdziemy do końca, czy nie. Może nie z pauzami przejdziemy. Co? Ciekawe, ale okej. Jest Dunia. Oh my god. Jak zginę, to będzie koniec. Orange, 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 orange. No. O, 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 o. Czy inni gracze są w ogóle?
Ja tu będę skryty do końca odcinka. Wow. What, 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 what? O nie. O nie, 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 nie. Ferris. Size, size, size. Podglądają nas. Sas. Pum, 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 pum. Sas. Pum, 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 pum.